Cześć! Jako że w tym roku też podejmuję wyzwanie, żeby przeczytać 25 książek, postanowiłam, że będę raz w miesiącu robiła podsumowanie, trochę dla Was, a trochę też sama dla siebie. W styczniu przeczytałam trzy książki. Jedna książka to jest taki poradnik Polski minimalizm Sylwii Lelito-Zawiślak. O tej książce nagrałam osobną recenzję, którą opublikowałam w zeszły czwartek, także podlinkuję Wam tutaj. Przeczytałam też te dwie książki, to są dwa reportaże. Pierwsza książka to jest Welewetka, jak znikają Kaszuby Stasi Budzisz. Bardzo, bardzo ciekawa jest ta część historii okołowojennej. To, co Kaszubi przeżywali w czasie wojny, po wojnie, jak to wszystko wyglądało. Bardzo dramatyczne losy, przez ten pryzmat też pokazane relacje między Kaszubami, Polakami, Niemcami. Natomiast druga część, taka bardziej współczesna, gdzie ona opisuje jakieś polityczne niesnaski między różnymi ugrupowaniami kaszubskimi, kłótnie o dotacje unijne i tak dalej. Ta część już mniej mnie gdzieś tam interesowała, także tak przebiegłam przez te fragmenty. Natomiast książkę też jakby jako całość polecam. Świetnie napisana, że jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat Kaszub, bardzo zaskakujących momentami rzeczy, na przykład haft kaszubski wcale nie jest jakimś tam historycznym artefaktem, tak? Tylko jest on dość takim nowoczesnym. Druga książka to jest Jan Mencwel, Betonoza, jak się niszczy polskie miasta. To jest druga książka Janka Mencwela, którą ja przeczytałam. W zeszłym roku przeczytałam jego książkę Hydrozagadka, to jest nowsza jego książka i muszę powiedzieć, że Hydrozagadka bardziej mi się podobała niż Betonoza, jest moim zdaniem lepiej napisana. Jakby gratulacje dla autora, że widać u niego progres gdzieś tam w pisaniu. Natomiast oczywiście sama książka jest niezwykle ciekawa, bogata w fakty, chociaż ja być może dlatego mój odbiór tej książki jest trochę taki, no nie powiem, że mieszany, bo książka mi się podobała, ale jest to po prostu smutne, <laughs> bo ja kocham drzewa, a ta książka opowiada o tym, jak się wycina drzewa w Polsce. I po prostu było mi smutno, <laughs> czytając tą książkę, więc jakby no nie wiem, co mam powiedzieć. Myślę, że warto tą książkę przeczytać i ona na pewno zostanie u mnie na półce. To jest niesamowite źródło wiedzy i na pewno będę jeszcze nie raz do niej wracać. Bardzo, bardzo wartościowa pozycja, polecam każdemu. Uważam, że tak jak Hydrozagadka i ta książka powinny być po prostu gdzieś tam lekturami na biologii, historii, geografii i WOS-ie, <laughs> tak. Natomiast gdybym miała wybierać między Betonozą a Hydrozagadką, to uważam, że Hydrozagadka była nieco lepsza. To są moje trzy książki stycznia. Myślę, że całkiem niezły wynik. Do zobaczenia w lutym przy kolejnym podsumowaniu książkowym. Hej!